Czy jesteś empatyczny?
Sympatyczny?
Empatia, nie wiem, co to jest. Sympatia, sympatia. Empatia.
No, chyba tak, nie? Może to tak wyglądać, ale mam uczucia.
During work, not. I beat up the cooks. I gave them a clap. Yes. But it had a reason. It took three to four times that he done the same mistake after I telling him how. I threw plates at cooks. Yes. I, my cooks had to eat bad food. It was not my fault. It's his fault. He served it.
Chyba najbardziej się tego nauczyłem od mojej żony, która, która jest niesamowicie empatyczną kobietą.
O, to jest dla mnie problem. Za dużo czasem czuję.
Ja mam wrażenie, że jestem nadempatyczna. Ja bardzo przeżywam wszystkie sytuacje i chyba aż za bardzo wczuwam się w to, co czuje druga osoba.
Osobiście empatia czasami przeszkadza.
Czasami telewizję oglądam i widzę tam złe rzeczy i płaczę.
Ja przeżywałam tą Australię, rzecz, która pewnie dla zdrowo myślącego człowieka, który jest poukładany, to jest taka rzecz, którą widzi na Facebooku i za dwie minuty widzi dalszy post.
Czasami nie da się z całego świata uratować, a Sylwia jest taka, że chłonie jak gąbka.
Ja przez tydzień nie spałam, ja się budziłam ze łzami w oczach.
I to jest straszne, bo wtedy to się wnosi w nasze życie, nie? Codzienne.
Mój mąż był przerażony w ogóle, ale dziewczyno, ja rozumiem, ale oni są bardzo daleko, to jest dobrze rozwinięty kraj, oni sobie z tym jakoś poradzą. Twój płacz dziewuchy w Polsce naprawdę nic nie zmieni.
Nie rozumiem ludzi bez empatii z kolei. Boję się ludzi, którzy nie mają empatii w sobie.
Bez empatii to, to całe życie nie miałoby chyba sensu. To jest pochodna miłości, nie wiem.
Dobrze byłoby, gdybyśmy byli jednak no, nieco bardziej empatyczni.
Jak ktoś mówi, jest mi źle, to ja od razu jakoś tak dostaję takiego zaskoku pod tytułem, ale co można zrobić, co można zmienić?
Każdy człowiek po prostu jest, jest empatyczny i, i, i powinien być.
To naprawdę nie chodzi o to, żeby wyrzucić wszystko, nie wiem, ubrać się w jakieś ostatnie łachmany i teraz być jakimś męczennikiem w tym życiu i pomagać innym.
Dzień dobry, panie sąsiad. Już na niego jest pomoc, ne? A ja idę i mówię, dzień dobry, panie sąsiad. No to nie pomoc jest to.
Czasami poświęcenie czasu, czasami zwrócenie uwagi, czasami zatrzymanie się w tym wszystkim i zobaczenie w kimś człowieka daje bardzo, bardzo dużo.
Pijaki nie, ale biedne ludzie ja to bardzo chętnie pomaga. Są ludzie, ludzie. Ja się uczę dobre ludzie, niedobre ludzie.
No nie ma złych ludzi, są po prostu sytuacje, w których postępujemy źle. Gdy to rozumiemy, żałujemy. Gdy tego nie rozumiemy, przeżywamy to życie i, i niestety tego nie rozumiemy.
Jeżeli jest taka możliwość, że ja mogę pomóc, no to czuję się też spełniona i czuję się potrzebna.
Takie rzeczy mnie budują i myślę, że gdzieś tam zostawiam po sobie ślad w tym życiu i nie chciałbym, żeby to było tak, jak rozmawialiśmy. Ple, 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 z którego nic nie wynika.
Empatia, wydaje mi się, to jest siła, tak? Tylko trzeba ją dobrze, w dobry sposób wykorzystać.
Wydaje mi się, że właśnie im człowiek jest silniejszy, tym ma większy szacunek do słabszych.
Bo dobro zawsze wraca. Ktoś cierpi, pomagasz.